Siemaneczko, jestem Maksymalny siedem siedem, a to jest kolejny odcinek z G T A pięć na moim kanale. Jesteśmy oczywiście ponownie na serwerze FiveM, trybie King of the Hill i jedziemy autem z ludźmi, prowadzi Sole. Tak więc mam nadzieję, że się nie rozwalimy. Eee, nie wiem, co ty robisz. A, fajnie. Fajnie. Nasz nas zabił, jakby ktoś nie ogarnął, nie? Tak, no, fajnie. Właśnie, ja nie jestem tym medykiem, chwila. Teraz mogę iść. Nawet pomogłeś, gościu, nawet pomogłeś. Dobra, wiecie co? Zanim on się załaduje do pełna, to minie trzy dni miną. Zanim ten... Derp. Nie, dobra, lecimy. Mało osób w tym momencie gra, tak więc nie będę tutaj czekał. Lecę po prostu sam samochodem. Dobra, jesteśmy w tym momencie tutaj. Chwila, chwila, bo tutaj są ludzie już. A ja, moja postać, nie chowaj tej broni. To jest nasz? Chyba nie, nie? Nie da się zmieniać strojów, więc nie. Gin, umieraj! Aj! O, gościu, widzicie? Ja dopiero w tym momencie zginąłem, zdążyłem dojechać do miasta, wysiąść z samochodu i strzelać do typa, a ten gościu dopiero odjeżdża. Tak więc S. Dobra, ja wysiadam tutaj, bo tutaj jest niebezpiecznie. Wąż rzeczny jest niebezpieczny. Trzeba wyjść tutaj, ponieważ u góry na moście też są ludzie. Ostatnio tutaj zginąłem właśnie, wejdę po tych schodach. W ogóle nigdy nie wiedziałem, że tutaj są schody, nie? Ja tutaj, wiecie, zawsze jakimiś okrężnymi drogami jadę, a tutaj wystarczyło po schodach wejść. Dobra miejscówka, powiem wam, dobra miejscówka. Dobra, jest kill. Jest pierwszy kill. Drugi kill. Ojej. Skąd ja dostaję? Skąd ja dostaję? Eee, znowu ten Rawski, chyba ostatnio też mnie zabił. Ej, co, co moja postać robi? Okej. Nie, nie pytam, nie pytam. Ej, co ty od... Co? Ej, gościu, możesz... Czy ty możesz? Dziękuję.
On nas zabije, gościu, nie. A nie, dobra, on się leczył. On tutaj chyba miał jakąś walkę. Ups, ktoś wyleciał. Wow, ale wyleciał w kosmos. Dobra, oni się tam sobą zajmą chyba. A jak nie, to mają problem. Ja nawet nie prowadzę, więc za bardzo nie mogę decydować o nich. Ja bym został po tego gościa, co wypadł, ale niestety nie mogę, bo gościu prowadzi. Znowu sole! Czemu ta gra jest jakaś dziwna? Jakby tutaj były cztery osoby i jeden przeciwnik, który mnie cały czas zabija. Elo, hydrant. Nie! Sorry, gościu. E, nie chciałem tak. Chciałem wyskoczyć i przeżyć, ale moja postać jest dziwna i zginęła. Dobra, nie wiem. Ja, ja, ja już nie wychodzę z, z, nie wiem, dobra. Dziwne to jest. Biorę Sancheza i jadę. Czy ja w tym odcinku... Moje K D R w tym wygląda odcinku... Co ja gadam? W tym odcinku moje K D R wygląda bardzo źle. E, zero i pół, ponieważ mam dwa zabicia i cztery <laughs> śmierci, co jest kompletnym dnem. Mam nadzieję, że zaraz się zrehabilituję i zacznę zabijać w końcu, bo na razie to jest kiepsko. Dobra, elo. E, czy tutaj ktoś jest na moście, a ja sobie tak idę po prostu? Ej, bo moja broń jest... A dobra, przez chwilę była niewidzialna i takie o, fajnie, będę strzelał z niczego. <laughs> Camp mode włączony. Dobra. Skąd mnie strzela ktoś? Też z krzaków? Nie wiem. Możesz przestać robić tak tymi rękami? Wyjmij po prostu ten karabin. Co ty robisz? Nie, dobra. Moja postać jest tak głupia. Ale chociaż trafia. A dobra, to mój, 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 to mój. Nie wiem, skąd strzelają, nie wiem, co się dzieje. A.
Wiedziałem, że zginę, ale naprawdę bardzo ładnie mi szło, jak na to, że mi broń znikała. <laughs> Yeah, motorek! Ten krzak był bardzo dobry, ponieważ ja też jestem zielony, tak więc e, bardziej rzucałby się w oczy chyba czarny. Tam jest jeszcze jedna drużyna, chyba czerwo... nie. Nie ogarniam, kto to był, bo tam był gościu jeden w takich liściach, jakby miał taki kamuflaż. Chyba że mam jakieś zwidy, wiecie, takie no, że coś jest. Znaczy czegoś nie ma, a coś jest w mojej głowie. Może tak być, nie zaprzeczam, być może tak jest, ale ja nie wiem, ja się nie znam. Na tym budynku zawsze stoją snajperzy. Zawsze, zawsze tak jest, że tutaj snajperzy sobie gdzieś staną i będą sobie stać i strzelać jak do kaczek, do, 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 do. Chciałem stanta zrobić, ale mi nie wyszło. Mm, tak naprawdę to tutaj już może być mnóstwo przeciwników, a ja sobie jeżdżę, nie? Tak jakby nigdy nic. W ogóle, co ja tam się będę? Miałem dźwięk, że kogoś trafiłem, ale nie wiem, kogo ja miałem trafić w tym momencie. O, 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 o. Nie, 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 nie spadaj, nie spadaj, no ty głupi jesteś, ty. Ej, bo nie mogę celować, nie? Broń mi się znowu... Gościu, przestań! Zaraz zmienię klasę, wiecie, bo mogę celować. Patrzcie, mam kropkę. Ale to nie zmienia faktu. Nie wiem, pójdę. O, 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 mam, mam broń, mam broń. Dobra. <laughs> Gościu chyba wjechał na motorze w nich w ogóle. Dobra, gościu ogarnął, ale nie wiedział dokładnie, w którym miejscu jestem. Nie wiem, kurczę, skąd dostaję. Aj, to jest najgorsze, kiedy nie wiesz, skąd lecą kule w twoim kierunku. To jest bardzo złe, smutne i, i wtedy można tylko się popłakać, co się stało, wiecie, o co chodzi. E, nie wiem, jak mnie słychać, ponieważ dziwnie mi się nagrywa dzisiaj dźwięk. Bardzo tak, raz jest cicho, raz jest głośno. Chyba że ja dzisiaj tak mówię, taki mam dzień, wiecie. <laughs> Takie, wiecie, raz na dole, raz na dole, wyżej. Wiecie, o co chodzi. W sensie chodziło mi o to, że wiecie, jestem raz cichy, a raz głośny i dlatego na dole i u góry. <clears throat> Tak.
Stan ty! U, to było niezłe. Jestem zadowolony. Te, teraz wyjmij tą broń. Zapomniałem zmienić klasę. Chwila, muszę sobie poruszyć rączkami. Chwila. O, jest, pojawiła się. Nie wiem, czy ja mam takie opóźnienie serwera. Nie no, mój internet jest dobry, więc wątpię. Chyba że to coś po stronie serwera gry jest. To być może tak może być. Ale raczej mojego internetu bym nie oskarżał, ponieważ wszystko działa pięknie i ładnie. Jen znowu! Ja nie mogę, jaki ten mój... Jaka ta moja postać jest głupia! Czyli każda interakcja, wejście po drabinie czy cokolwiek, psują moją broń!
Yo, you wanna see some real speed, bitch? I'll show you some real speed.
No weź tą broń już wyjmij, no. O, chyba po podskoku ona się pojawia. Ale boję się, że ktoś tam u góry jest. To jest bardzo moje duże e, problemy, moje życiowe. Jeszcze teraz zginąłem. Idę zmienić klasę, ponieważ zauważyłem, że to jest bardzo <laughs> dręczące troszeczkę. O co chodzi w tym odcinku? Nie wiem. Nie wiem naprawdę, co tu się dzieje. Dziwny jest ten gość. Lata w ogóle. W- wziął jakiś niewidzialny ręcznik od Gina i lata, a ja mam dziwne... No weź, wyjmij tą broń. Ja nie mogę. Yeah, motorek! Dziwne dźwięki maxa kropka exe. Wezmę, spróbuję. Patrzcie, patrzcie, jak podskoczę, to się pojawia broń. To są tajne taktyki z Hogwartu. Jeżeli nie wiedzieliście, to już się uczycie. Chociaż nie wiem, czy to jest nauka, którą mogę wam przekazywać, ale dajmy na to, że mogę, tak więc Hogwart, nie bijcie mnie. Ja jestem e, czarodziejem, e, nauczycielem. Ja tutaj będę uczył e, ludzi, jak czarować, tak więc e, żeby pojawić broń w swojej ręce, wystarczy podskoczyć i wtedy broń pojawi się w waszej dłoni. Skakać, mam nadzieję, każdy umie pod spacją, bo oczywiście o realu nie mówimy, po co ruszać się w realu, skoro można skakać w G T A pięć. La la la! Skręca mi ponownie stancik, posłuchajcie, czy stancik wyjdzie, czy stancik się u... To się wytnie. To będzie dobry stunt, to będzie super stunt. To też się wytnie. Ej, moja taktyka nie działa! Ten odcinek jest bardzo, bardzo dziwny, ale może to dobrze. W tym momencie ktoś do mnie strzela, nawet nie wiem skąd.
A! Dobra, kładę to i zaraz mi się broń zbaguje. Mam broń. Haha, mam broń! Teraz już mnie nie pokonacie. Moja broń mnie nie opuściła i teraz przez pół godziny nie będę machał rękami jak totalny kretyn. Jestem teraz potężny. A, ja nie jestem w czerwonych, zapomniałem. Sorry, sorry. Bo tam czerwony jechał i mogłem w niego strzelić, ale... Elo, headshot. Znaczy nie wiem, czy headshot, ale... Ale patrz, jak idealnie po przewrocie się ustawiłem. Tak to się robi. Profesjonalista Max. O nie, po mnie jest. Wiecie czemu? Ponieważ teraz moja postać nie wyjmie broni. Tak więc nawet nie miałem co zrobić. Taka prawda, że ja bym mógł walczyć i najprawdopodobniej bym nie zginął w tym momencie, bym po prostu zeskoczył z drabiny i wiecie, o co chodzi. Ale ja spróbuję teraz innej rzeczy. Zmienię się na inżyniera. Teraz znowu medyk. O, mam broń nową. Nie no, dalej on jest dziwny. Mam karabin. To jest bardzo dobra, to jest bardzo dobra informacja, posłuchajcie. Mamy karabin. Raczej ja mam. Wy nie macie, chyba że gracie w tym samym momencie, to macie, ale jak nie gracie, to nie macie. Biegnij. Szybciej. Aaaa! Wchodź szybciej, jaki ty jesteś powolny. Idzie za wami. Typy. Idą za wami. Czerwona drużyna. Kurczę. I zamiast wspinać się szybko, to kurczę, idę, idę. Proszę pana, ja sobie paznokietki połamię. To jest, to było ładne. O, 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 takie rzeczy to ja mogę mieć. Takie rzeczy to ja lubię. Takie rzeczy to ja ogarniam i żyję. Dobrze, jest. Dobra, kolejny zginął. Patrzy na drabinę, żeby mi nikt nie wlazł tutaj, nie? Bo wtedy to by nie było miłe. O, o. Okej, kolejny zginął. Nie wiem, czy on nie ma tego samego problemu, co ja z karabinem, <laughs> ponieważ tak wyszedł i troszeczkę nie wyjął broni. Może, nie wiem, jadł naleśnika czy coś, nie wiem. Aha, dobra, okej, rozumiem. Oj, oj, oj! A, moja postać, ja wiedziałem, że już nie żyje, bo moja postać, chciałem odbiec i się schować, ale... A, niestety moja postać powiedziała, słuchaj gościu, teraz jest czas rączka time i muszę trochę poruszyć rączkami. Dobra, wiecie co, wezmę to, bo nie mogę wsiąść do samochodu, kiedy ruszam rączkami. Gin, umieraj! A! Jeny, ten karabin jest tak niecelny, on raz strzela mega w prawo, raz mega w lewo, a raz w ogóle... O, wywaliło mi grę, nie? Tak jakby ktoś nie... Co to jest za poświata? Co to było?
Ej, kto tam stał? To wyglądało jakby jakbyś... What? To wyglądało jakbyś... What? <laughs> Tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny filmiku łapką w górę. I za tydzień mam nadzieję, że takich dziwnych rzeczy nie będzie. Chyba że wam się to podoba, no to wtedy mogą być. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie do końca. Do zobaczenia kolejnym razem. Za tydzień jest kolejny odcinek, tak więc zapraszam. Pa, pa. Cześć.
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.